Dwa kolejne albumy z francuskiej serii komiksowej Asterix. Dzisiaj przyjrzymy się tomowi trzydziestemu czwartemu i trzydziestemu piątemu. Tom trzydziesty czwarty nosi tytuł Rocznica urodzin Asteriksa i Obeliksa oraz podtytuł Złota Księga. Został wydany w dwa tysiące dziewiątym roku i podpisany jest przez obu oryginalnych twórców, René Goscinny'ego i Alberta Uderzo. Nie jest jednak jasne dla mnie, ile z tego, co tu widzimy, istotnie jest autorstwa Goscinny'ego. Z pewnością jest to natomiast ostatni album narysowany przez Uderzo, który zmarł rok później. Podobnie jak album trzydziesty drugi pod tytułem Galijskie Początki, który omawiałem poprzednio, jest to w zasadzie zlepek mniejszych opowieści, które tym razem zostały połączone w pewnego rodzaju fabułę, czy też może bardziej pseudofabułę. W istocie bowiem tylko początek i koniec daje wrażenie pewnej ciągłości. Początek komiksu jest bardzo dobry. Widzimy wioskę Galów pięćdziesiąt lat później i Asterixa, Obelixa oraz inne znane nam postacie jako staruszków, którym doskwiera upływ czasu i którym nie bardzo się już chce. Niekoniecznie jest to sytuacja, w której chcielibyśmy naszych bohaterów oglądać, ale jest w tym pewien urok, a całość kończy się dość zabawnie, bo pojawia się sam Uderzo i Obelix daje mu wpysk za to, że narysował go jako starca. Autor przeprasza i dalej już widzimy dzielnych Galów w pełni sił i zdrowia, celebrujących tytułowe urodziny Asterixa i Obelixa. Niestety to, co następuje później, bardzo rozczarowuje. Kolejne sytuacje są coraz bardziej miałkie, a co gorsza mało zabawne. Fabuły prawie nie ma. Pojawiają się co prawda znane nam postacie, ale nie mają one niczego ciekawego do powiedzenia. Zamiast rysunków dostajemy dużo tekstu pisanego, co jest chyba ostatnią rzeczą, na jaką mamy ochotę, gdy sięgamy po komiks z Asterixem. Sceny zachęcające nas do podróży i te, w których Obelix paraduje w różnych ubraniach, nie bardzo wiem, czemu służą. Parę stron wyraźnie reklamuje nowo otwarty park rozrywki poświęcony Asterixowi, kilka innych film aktorski o nim, a jeszcze inne muzeum jego imienia, nie wiem, czy takie powstało. A wszystko to pozbawione jest wdzięku, raczej nachalne, wciskające nam coś na siłę i udające, że to tylko część jakiejś większej, sensownej opowieści. Dopiero na sam koniec wracamy do czegoś, co wygląda na jakąś fabułę. Gdy widzimy Juliusza Cezara zmuszonego przez Kleopatrę do tego, by wpaść na urodziny do naszych bohaterów.
Cezar postanawia ich przy okazji otruć, ale beznadziejnie głupi plan zawodzi, bo Panoramix szybko go demaskuje i każe Rzymianom skosztować wina, które przynieśli w charakterze prezentu, co ci czynią, udowadniając, jak zwykle, że są bandą półgłówków. Jest to więc jakaś tam fabuła, ale chyba najsłabsza, jaka kiedykolwiek pojawiła się w serii o Asterixie. Napisana na kolanie, bez dbałości o logikę, realia historyczne, czy nawet wierność psychologiczną postaciom, które są tu ukazane. Nie jest więc zaskoczeniem, że album ten uważany jest powszechnie za najsłabszy w całej serii, nawet wliczając to kolejne zrealizowane już bez Uderzo. Nawet galijskie początki były lepsze, bo tam przynajmniej mieliśmy krótkie, ale jednak opowiastki. Narysowane jest to natomiast bardzo ładnie i bardziej konsekwentnie niż wspomniany tom trzydziesty drugi. I to również podpowiada mi, że mam do czynienia z czymś, co Uderzo narysował w podobnym czasie, a to oznacza, że raczej bez udziału Goscinny'ego. Główni bohaterowie wyglądają śmiesznie, także jako starcy. Widzimy Obeliksa, któremu żona narzuciła jakąś diakońską dietę, oraz Asterixa, który zastanawia się, czy przypadkiem cała jego moc nie wynika wyłącznie z czarodziejskiego napoju, a on sam nie jest swego rodzaju oszustem. Uderzo popisuje się tu również paroma całostronicowymi obrazkami, będącymi przeróbką znanych dzieł sztuki, na przykład Mony Lizy Leonardo da Vinci z twarzą Falbali, Wolność wiodąca lud na barykady Delacroix, czy znany obraz Napoleona Jacques'a Louis Davida z głową komiksowego Juliusza Cezara. Chociaż obrazy te wydają mi się tu bardzo nie na miejscu, to nie można odmówić artyście, że są one w większości dużym osiągnięciem. Tom trzydziesty piąty zatytułowany jest Asteriks u Piktów i został wydany w dwa tysiące trzynastym roku. Był to pierwszy album w serii zrealizowany przez scenarzystę Jeana Yves Ferri i rysownika Didier Conrada, którzy zostali osobiście namaszczeni na kontynuatorów przez Uderzo. W odcinku tym Asteriks i Obeliks odkrywają zamarzniętego w bryle lodu mężczyznę, który okazuje się pochodzić z rodu Piktów, to jest przodków Szkotów, i nazywa się Makaron. Jako że stracił głos, postanawiają odstawić go do rodzinnego domu, gdzie jak się okazuje trwa spór pomiędzy dwoma klanami. Przywódca konkurencyjnego klanu, podstępny Magrofak, porwał Makaronowi narzeczoną i próbuje przejąć władzę nad Piktami dzięki pomocy rzymskiego oddziału wysłanego do podboju Kaledonii. Teoretycznie wszystko tu jest na swoim miejscu. Album powstał w taki sposób, jakby jakiś komitet ustalił, co powinno się znaleźć w opowieści o Asterixie i co zazwyczaj w tych opowieściach podobało się czytelnikowi. Bohaterowie wyprawiają się więc do jakiegoś nowego kraju, opisanego tu w satyryczny, ale przyjazny sposób, jak wcześniej wszyscy sojusznicy Galów. Nowego przyjaciela trzeba odstawić do domu, jak to wielokrotnie mieliśmy już w serii. Jest obowiązkowe demolowanie jakiegoś przypadkowego oddziału rzymskiego, do tego jakiś czarny charakter, nieduży romans i epizod z piratami.
Problem jednak w tym, że wszystko to sprawia wrażenie bardzo anonimowe, niczym makieta, która wygląda jak oryginał, ale jest pusta w środku. Autorzy najwyraźniej bali się wychylić poza szereg i zamiast zaproponować jakieś bardziej współczesne spojrzenie na temat, powielają schemat wypracowany przed kilkudziesięciu laty. Sama historia nie jest najgorsza, aczkolwiek mam wrażenie, że jej najciekawszy element zaprezentowany jest na samym początku, pomysł z zamarzniętym makaronem. Potem nie ma już żadnych zaskoczeń. Scenarzysta nie omieszkał sięgnąć po potwora z Loch Ness, który jednak nie przekonuje i przypomina raczej gigantycznego pluszaka dla małych dzieci, a nie coś, co wyobrażamy sobie jako potwora. Nie wiem, po co jest tu postać Rzymianina, który wałęsa się po wiosce galijskiej, spisując ludność, i czemu dokładnie makaron ma okresowe problemy z wysłowieniem się. A magiczny napój prawie nie ma zastosowania. To samo zresztą można powiedzieć o Asterixie i Obelixie, którzy pod wieloma względami są w tej opowieści zbędni. Podobną sytuację mieliśmy w albumie Asterix na Korsyce. Ale chyba największym zarzutem, który można temu albumowi postawić, jest to, że jest nieśmieszny. Co prawdopodobnie jest wynikiem tego, że scenarzysta tak bardzo starał się, żeby wszystko było tu na swoim miejscu, czując odpowiedzialność za kontynuację ważnego dzieła literackiego, że zapomniał wstawić tu choćby parę świeżych dowcipów. Goscinny w najlepszym okresie potrafił paroma rysunkami wywołać więcej wesołości niż Ferri wywołał u mnie przez czterdzieści cztery strony. A jak prezentują się rysunki Didier Conrada? Na pozór przypominają te, które tworzył Uderzo. Wszystkie postacie wyglądają tak samo, jak wyglądały wcześniej, co jest niewątpliwie dużym osiągnięciem i powoduje, że my, Polacy, musimy patrzeć na ten album z pewnego rodzaju zazdrością, bo nam do dnia dzisiejszego skutecznie skopiować Kajka i Kokosza się nie udało. Różnicę między kreską Uderzo i Conrada dostrzec można dopiero przy uważniejszym przyjrzeniu się, a że różnice jakieś muszą być, chyba nie powinno nas dziwić, bo Uderzo był jednak mistrzem w swoim fachu i byłoby dziwne, gdyby ktoś potrafił go w stu procentach podrobić. Kreska Conrada jest trochę bardziej disneyowska. Asterix i Obelix niby wyglądają tak samo, ale brak im lekkości, którą mieli kiedyś. Sceny walk są wyraźnie słabsze, a nowy rysownik lepiej radzi sobie kreśląc nowe postacie, na przykład Makarona, który prezentuje się bardzo efektownie, niż odtwarzając powszechnie znane. To samo zresztą widzimy również w komiksach rysowanych przez Sławomira Kiełbusa.